Dzień dobry, witajcie w kolejnym nagraniu. Dzisiaj na mojej strugnicy kompozytowe szczotki ścierne trzy M Scotch-Brite Bristle. Zapraszam na film. Nie wiem, jakie będą Wasze odczucia, ale moje na pierwszy kontakt były dość sceptyczne. Widziałem tego typu tworzywowe, plastikowe, nylonowe, nie wiem z czego dokładnie ten materiał był wykonany i byłem, mówię, dość sceptyczny, bo całe życie praktycznie pracowałem na szczotkach tego typu, czyli szczotki stalowe czy też mosiężne. Generalnie pewien rodzaj drucika, który jest jakiś karbowany i zamocowany, ściśnięty w środku, czy taki, który jest mocowany na szlifierki, czy też takie, które możemy zamocować na, na wiertarkę. To jest standard i to pewnie każdy z Was zna. I każdy z Was pewnie spotkał się z problemem przy tamtych stalowych szczotkach. Niesamowicie pryskające te włoski, one się urywają i praktycznie latają po całym pomieszczeniu. Mając coś takiego w ręku, pierwszą myślą jest dla mnie, jak to pracuje w takim razie, że takie włoski są porównywalne do, do takich właśnie szczotek stalowych. I tutaj myślę, że osoby, które spróbują to, niesamowicie się zdziwią, jak to efektywnie pracuje. To jest niesamowite. Cała tajemnica tkwi w specjalnym materiale, z którego zbudowane są te szczotki. Jest tutaj ziarno ceramiczne Cubitron oraz w jednych z tych odmian jest też dodawany tlenek glinu dla zwiększenia efektywności pracy. Ale całe te szczotki również, co mi się bardzo podoba, w zależności od odmian. Ja mam tylko to tutaj w sumie dwa rodzaje tych szczotek, ale jest ich o wiele więcej. Pokażę Wam na, na zdjęciach, ale zobaczcie na konstrukcję tych szczotek. One są, zobaczcie, rozbieralne, czyli jesteśmy w stanie budować szczotkę w zależności od szerokości pracy, którą, którą potrzebujemy. Budujemy to sobie. Tutaj mam szczotkę, no może zacznijmy od tej. Jak widzicie, bardzo grube te, te włoski, a tutaj dla kontrastu, czy może ta, może ta, to może ta, dla kontrastu, <laughs> niech będzie. Te są dużo delikatniejsze, Przez co sama szczotka jest bardziej miękka. Tutaj jednak jest dużo sztywniejszy ten materiał. Jest jeszcze trzecia odmiana szczotek, która jest ustawiona bardziej pionowo, czy radialnie, może tak powiem. Ona może również pracować wtedy w dwóch kierunkach, no bo tutaj oczywiście jedziemy z kierunkiem tego włoska. W tamtych szczotkach można pracować na dwie strony. I ilość odmian tych szczotek, ich kształtów, średnic, bo średnice są dostępne od dwudziestu pięciu milimetrów do bodajże dwieście dziewięć milimetrów, więc od naprawdę malutkich do całkiem sporych. Gradacji macie do dyspozycji bodajże dziewięć, więc to Wam zapewnia pracę od naprawdę super agresywnej i bardzo efektywnej do pracy wykończeniowej, gdzie wręcz polerujecie materiał, a nie go, a nie go szlifujecie. Do czego w takim razie można stosować te szczotki? No oczywiście tutaj domidrewno, więc możemy oczywiście stosować to do drewna. Był jeden już film, gdzie Lidka pokazywała, jak efektywnie czyściła te wręgi między deskami boazeryjnymi, a najlepsze chyba zastosowanie, jakie przychodzi mi do głowy przy drewnie, jest oczywiście strukturyzacja drewna, czyli jego postarzanie. To Wam tutaj pokażę. Ale na drewnie oczywiście się świat nie kończy i tymi szczotkami niesamowicie efektywnie i szybko możecie gratować, możecie polerować, możecie odbarwiać miejsca spawów przy, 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 przy metalach. Polerowanie mosiądzu, polerowanie aluminium, polerowanie stali nierdzewnej. To wszystko zrobicie tego typu szczotkami. I teraz tutaj ja mam przy, no przy sobie mam tak naprawdę trzy rodzaje, powiedzmy, mocowania przygotowane, tak? Tutaj mamy mocowanie, tutaj w środku tej szczotki. Są takie tuleje redukcyjne, więc nie zabraknie nam, nam tak naprawdę możliwości, na co to możemy zamocować. Mam tutaj szczotkę tą zieloną na razie i to możemy sobie zamocować przykładowo na szlifierkę kątową. Możemy to zamocować tak jak tutaj. Są takie dwie flansze i to już możemy mocować na wiertarkę na przykład. Możemy, no dobra, niech zostawię, niech będzie. I możemy kolejne e, doskonałe jakby zastosowanie. To są małe szlifierki czy wiertarki e, pneumatyczne. I tutaj sobie weźmiemy tą małą, to jest e, średnica siedemdziesiąt pięć milimetrów z trzpieniem sześć milimetrów, czyli typowe właśnie do tego typu sprzętów. Dokręcimy tylko, żeby nam to nie odfrunęło i zaraz Wam pokażę samą pracę nimi.
Eee, świetną sprawą, tak jak widzicie, tutaj sobie operuję tymi wszystkimi szczotkami. Świetną sprawą jest to, że nic Wam nie grozi. Zobaczcie, że na razie nie mam rękawiczek, a sobie biorę te tarcze ścierne, przypominam, tarcze ścierne i sobie dotykam, poruszam i nic mi nie jest. Zróbcie to samo z tarczą ścierną, z tymi stalowymi woskami. To jest masakra, nie? Tutaj bez rękawic w ogóle się nie podchodzi, bo e, skaleczenia tymi drucikami są naprawdę bolesne. To co? Weźmiemy w takim razie jakieś przykłady. Mam tutaj kawałek aluminium. Zagratujemy sobie krawędź, jest tutaj cięte e, chyba taśmówką. Mamy kawałek stali. Tutaj jest farba, tutaj mamy trochę rdzy. Właśnie to jest świetne też do, do usuwania rdzy. E, kawał stali. Następne tutaj jest trochę popolerujemy. Mamy jakiś pręt mosiężny, tutaj też polerka. No i dla osób, które lubią pracę w drewnie, kawał dębiny i sosny i troszeczkę nadamy tutaj jakąś strukturę. Oczywiście obroty tych urządzeń nie będą małe, więc tutaj pamiętajcie o swoim bezpieczeństwie i okulary koniecznie na nos, to jest obowiązek. Ochronniki słuchu tutaj przy kątówce i przy tego typu sprzęcie pneumatycznym też się przydadzą, bo czym dłużej pracujemy, no to o słuch trzeba dbać. I ja jeszcze mam tutaj maskę przeciwpyłową z tych takich dość leciutkich, ponieważ pracując przy takiej strukturyzacji tego pyłu się wydobywa i teraz jeśli nie robimy tego na dworze, no to wiadomo, że za chwilę ten pył będzie się wszędzie unosił i wtedy ta maska jednak na naszej twarzy powinna się pojawić. Dobra, to ja teraz nie mówię. Przejedziemy sobie wszystkie te materiały, zrobię jakieś tam zbliżenia, a później jeszcze Wam kilka rzeczy opowiem.
Sprzęty ochronne, jak widzicie, się przydały. Widzicie, jaki jestem okurzony. To naprawdę dowód na to, jak bardzo efektywne są te listki, te szczotki, że to naprawdę niesamowicie szybko działa. Myślę, że tutaj też ważną informacją jest to, że cała ta szczotka składa się z takiego samego materiału, prawda? I efektywność pracy nie zmieni nam się na początku, czy też na końcu jej żywotności, bo ona zawsze będzie pracowała w ten sam sposób. No oczywiście zmieni nam się jedynie tylko prędkość obrotowa, bo zmieni nam się średnica tarczy. Te materiały, które Wam tu pokazałem, też na przykład z tą zieloną płytką stalową, ta farba, która tutaj była, to nie jest taka zwyczajna farba, to jest farba stosowana przy maszynach i ona jest się naprawdę niesamowicie mocno trzyma. To jest płytka żeliwna i usunięcie jej tak, nie wiem, papierem czy tego typu metalowymi szczotkami jest niesamowicie trudne, a tutaj widzieliście, e, spokojnie mogłem to usunąć nawet tą jedną tarczą zieloną i na tym mogłem e, już pracę zakończyć. Użycie tarczy żółtej, czyli tej dokładnej, to już nadaje nam, widzieliście sami, błyszczy się to i świeci. Tak samo przy, e, przy tej stali nierdzewnej praktycznie zrobiłem z tego lustro. I widzieliście też w jakim czasie, prawda? No i później strukturyzacja drewna. Przy dębinie Pracując nawet tylko tą tarczą żółtą, jestem w stanie w kilka minut zrobić, słuchajcie, kilka milimetrów tego materiału zebrać. No oczywiście pracując kolejnymi gradacjami, czyli najpierw na przykład tą zieloną zbieramy zgrubnie, a żółtą wygładzamy już i to jest wszystko po prostu pięknie, gładkie. Możemy to wykańczać jakimś preparatem i, i gotowe. W sośnie to samo, aluminium, mosiądz, metale nieżelazne, tam jest po prostu polerka tą tarczą żółtą, no rewelacja. Także krótki pokaz ich możliwości pracy tymi tarczami. Ja jestem pod dużym, dużym wrażeniem, jak szybko się tym pracuje. No i biorąc do ręki te tarcze, w ogóle nie widzimy, że coś się z nimi dzieje. No nie mówiąc cały czas o tym bezpieczeństwie, na które ja również zwracam uwagę. Przy tarczach tego typu trzeba zachować naprawdę dużą ostrożność, bo sami wiecie, co się dzieje z tym, jak to pryska. Tutaj tego efektu na pewno nie ma. Haha. No i teraz weźcie sobie tarczę. E, <laughs> pokazywałem na biegu, pokazywałem na, e, dotykając w ten sposób, nie? Gdzie jest problem. A tutaj obracam tarczą, którą przed chwilą e, szlifowałem metal, a moim dłoniom nic nie robi. Niezły bajer, nie? Więc takie czary dzisiaj Wam pokazałem. Polecam, polecam, polecam. Sprawdźcie, bo niesamowicie efektywnie pracuje się tymi tarczami. Ja jeszcze tak tylko kombinuję, jakby to zrobić, żeby te tarcze e, zrobić dużo wyższe, skoro tutaj mamy średnicę w środku e, dość sporą. Aż sprawdzę ile. pięćdziesiąt milimetrów. Czyli pięćdziesiątki, nakładamy tego dużo więcej i słuchajcie, wręcz do szczotkowania podłóg można byłoby to wykorzystać. Ale nie podpowiadam, co kto może zrobić, to już zależy od waszej inwencji. Tyle na dzisiaj. Do zobaczenia w kolejnych filmach. Trzymajcie się.